Witam serdecznie. Chciałem Wam zaprezentować kilka rodzajów oświetlenia butów. Pierwszy, który występuje w butach dla starszych dzieciaków i dla dorosłych. Są to butki, które świecą, świecą. Włączane są na styczek i tym sobie regulujemy różne rodzaje światełek. Mrugają, nie mrugają, wyłączamy. Natomiast świecą, czy chodzę, czy nie chodzę, one świecą. Widzieliście prezentację pewnie niejednokrotnie. Jest tu port U S B do ładowarki i ukryty w podeszwie bucika akumulatorek. Najbardziej zaawansowany chyba rodzaj oświetlenia. Odstawiamy. Drugi rodzaj. Dzieciak chodzi i naciska. Chodzi, długo świeci. I naciska. I dzieciak chodzi i świeci. Jest problem. W podeszwie buta umiejscowiony jest moduł świecenia. Niestety ten modulik ma wbudowany mikrostick. Mikroswitch, jak to zwał, tak zwał. On po paru dniach wysiada. Przestaje świecić. Jak dzieciak jest cięższy, chodzi bardziej na piętach, częściej, mocniej naciska, pada. To jest tandeta, chińska tandeta. I większość takich butów, które są na zagranicznych aukcjach, na AliExpress i tak dalej, tych typowo chińskich, właśnie ma wbudowane takie moduły. Nie polecam. Tandeta. Kolejnym rodzajem oświetlenia mamy oświetlenie uruchamiane za pomocą wstrząsu. Dzieciak chodzi, buty świecą. Zauważcie, tutaj mamy oświetloną tylko piętę, tutaj oświetloną mamy całą podeszwę. Mamy użyte dwa rodzaje modułów. Już pokazuję. W tym buciku mamy moduł barlume B R zero trzy. Jest to takie cudo. Cały oblany żywicą. W środku bateryjka C R dwadzieścia trzydzieści dwa. I w tym buciku mamy akurat trzy diody w różnych kolorach, które świecą po wstrząsie. Te diody są, są zalane w żywicy. To jest całkowicie wodoodporne.
Świeci. Tutaj mamy taki trik. W podeszwie buta mamy ukryte wszystkim znane taśmy L E D. Taśma L E D jest naokoło bucika zamontowana w podeszwie i uruchamia ją bardzo podobny moduł za pomocą wstrząsu i sobie świeci. Różne diody w różnych kolorach. Dzieciak chodzi, bucik świeci. Teraz tak, jeżeli tu jest podeszwa, tak? Dzieciak chodzi, podeszwa się zgina. Czasem jak się taśma zgina, gdzieś coś nawali. Wymiana, o ile wymiana samego modułu z bateryjką nie jest problemem, można odciąć, wmontować nową. Niektóre mają wyposażone w taką szybką złączkę, jest ok. O tyle wymiana samej taśmy w podeszwie buta nie do zrobienia, ale działa. Sam moduł jest wodoodporny, zalany żywicą, natomiast jest tu przewód, tak? Jest tu taśma, różnie bywa. Wróćmy do tego. Świeci. Wodoodporny. Proszę bardzo. Tak samo ukryty w podeszwie buta jak poprzedni modulik. Wymieniamy. Proszę bardzo. Gotowe. Dzieciak chodzi. I te główne, jeden i drugi, w większości są wbudowane w butach barlume. Serdecznie zapraszam.